Witam serdecznie. Dziś pokażę Wam ostatni element układanki, jeżeli chodzi o Qbrick System One, a mianowicie doszły do mnie w końcu pianeczki w organizerach, więc dzisiaj postanowiłem Wam pokazać, jak ja wycinam w tych piankach. Jak dobrze wiecie, do tej pory używałem do swoich skrzyń, do swoich modyfikacji pianek zamawianych na metry na Allegro. Dziś do mnie dotarły oryginalne pianeczki od Qbricka. Zaraz Wam pokażę, jak się i czym się różnią. No i pokażę Wam, jak ja w nich wycinam. Akurat mam fajny projekt, już nie mogłem się doczekać, już pomyślałem, co tutaj zamontuję w mojej jednej skrzyni, więc dzisiaj pokażę Wam, jak ja to wycinam. Jak dobrze wiecie, jeżeli chodzi o organizery Qbrick System One, mamy wersję XL, L i M. I tutaj mamy taki właśnie asortyment, w których są skrzynki. Oczywiście można zakupić je osobno, jeżeli chodzi o skrzynki, organizery z kubełkami lub organizery z piankami. Organizery z kubełkami już u mnie widzieliście. Już niedługo będę ich recenzja. Wyglądają tak. To są organizery z kubełkami. A tutaj mamy już organizery. Tu mamy organizer M, o którym wspomnę już niedługo. Tu mamy organizer L, tak jak widzieliście przed chwilą, z kubełkami. Tutaj mamy bez kubełek. Zobaczcie, mamy pianeczki. Pyk. Mamy pianeczki. Oczywiście tu mamy reklamę, jak to może wyglądać. Kubryczka. No i mamy pianeczki. Pianeczki w tym akurat w wersji M i L są podwójne, po 2 cm. Zobaczcie. Tak wygląda pianeczka. Powiem Wam, że ta pianeczka jest taka gęsta, inna niż te standardowe, co ja zamawiałem na Allegro. Powiem Wam, że naprawdę fajnie. Poddaje się, ale delikatnie. Ale w porównaniu do pianek, których ja używałem, zamawiałem na Allegro, zobaczcie. Tak wygląda pianka zamawiana na Allegro. No jest taka chrapowata, taka inna struktura, a tu zobaczcie tą. Widzicie? Gołym okiem widać, że ta jest fajniejsza.
Ale jak to będzie, to się okaże. Tak jak mówiłem, mamy 2, 2 po 2, to nadaje nam 4 cm, czyli jeżeli mamy jakieś małe elementy, wycinamy w górnej, a warstwa zostaje nietknięta. Bardzo fajna sprawa, ponieważ nie musimy wycinać całości i tak dalej. Ale to nie jest temat na dziś. Ten temat omówimy kiedy indziej. Ta skrzyneczka też idzie w odstawkę na boczek. A skrzynki, której będziemy dzisiaj używać, której będę wycinał, jest to skrzynka XL, w której pianeczka jest po całości. Zaraz zobaczycie. Oczywiście reklama. Jak widzicie, elektronarzędzie można śmiało uzupełniać. I mam tutaj trzy pianeczki. 2 razy po 2 cm i raz 3 cm. Czyli możemy sobie dostosować, dopasować daną wysokość narzędzia. Przypuśćmy dwie dwójki na górę, na przykład ma 5 cm wysokości nasze narzędzie. Wtedy delikatnie centymetr wystaje poza, żeby ładnie było chwytać. No i trójka na spód lub po prostu dowolna konfiguracja. Przypuśćmy 2, 3 na spód 2, 3, a na 2, 2 na spód i tak dalej. To mówię, to wszystko zależy od wyobraźni i od jakich elementów chcemy umieszczać w organizerach. Tyle w temacie, jeżeli chodzi o taki początek. No i ja już tutaj wyrysowałem sobie, co umieszczę w tej skrzyni. Zobaczcie. Już mamy wszystko ładnie naszkicowane. Zostało teraz tylko to wyciąć. Jak ja to robiłem? Przykładałem dany element, który chcę mieć zamieszczony w tej piance. Przyciskałem delikatnie, bo ona jest taka mięciutka i po prostu odrysowywałem cienkopisem. Najlepszy sposób, najlepszy patent. Dziś będę wycinał nożykiem. Nie testowałem jeszcze tej pianki na wypalarce, bo dobrze wiecie, że też ja lubię wypalać wypalarką, ale przetestuję, zobaczę, czy się da radę. Jak będzie wszystko w porządku, to nagram jakiś tam instruktaż. Dobra, ja tu mam 3 cm piankę, ponieważ moje narzędzia będą po większości wysokie, więc w trójce i pewnie w dwójce będę wycinał, ale to też Wam wszystko zademonstruję. Tak jak mówiłem, trójka i mamy pod spodem dwie dwójeczki, ale to już nie będę wyciągał, bo to nie ma sensu. Wyciągam piankę, odkładam skrzyneczkę na razie na bok, kładę ją na stoliczek.
Do wycinania jest potrzebny nożyk, najlepiej tapicerski ten 9 mm. Ja mam akurat od Milwaukee. Oczywiście ostra stalka. Ja to zakładam zazwyczaj rękawiczki, ponieważ nigdy nie wiadomo, jak nam gdzieś tam ręka ucieknie. I co by się jeszcze przydało? Coś pod spód podłożyć, żeby to nam nie latało albo nawet nie uszkodziło. Będziemy wycinać. Ja pokażę Wam, jak ja to wycinam. Oczywiście staramy się dokładnie wyciąć w pionie. Mamy 3 cm piankę, czyli ja sobie tak nożyk 3,5 cm wyciągam. No i aby zacząć, powoli zaczynamy i powoli sobie to wycinamy. Pyk. Staramy się jak najdokładniej to wyciąć oczywiście. Obracamy sobie jak trzeba, nie ma z tym problemu. I jedziemy powolutku, żeby było jak najdokładniej oczywiście. Sprawdzamy od spodu, czy było wystarczająco. Jak widzicie, odpowiednia głębokość nożyka została wysunięta. No i tak, takim to sposobem jedziemy sobie po kolei. Tak jak mówiłem, bez stresu, bez kombinacji, na spokojnie wycinamy. Pyk. Tu już dojechaliśmy. Pamiętamy przy krawędziach, jeżeli odsuwamy się tam na około centymetr, tak jak ja mam w moim przypadku, to staramy się robić to troszeczkę wolniej i dokładniej, żeby po prostu nie ścieniować tej pianki na tyle, żeby po prostu nam tam potem w skrzynce się to wszystko nie rozerwało oczywiście. Ale tak jak mówiłem, to trzeba powolutku do wprawy dojść. Nie ma z tym problemu. Najważniejsze co to pierwszy raz się nie śpieszyć, wyczuć to, jak to pianko się wycina. Powiem Wam, że ta pianeczka od Qbricka jest o wiele gęściejsza i moim zdaniem troszeczkę ciężej się wycina, lecz jej sztywność jest na tyle dobra, że nie Zniekształca się wycinanie po prostu, czyli jak to Wam wytłumaczyć, że jak tniemy prosto, to tniemy prosto. Nie ma takiego czegoś, że po prostu ten nożyk nam gdzieś tam ucieka, skręca i tym podobne. Naprawdę powiem Wam, że naprawdę bardzo fajnie to wszystko wychodzi. Tu już mamy docięte, tutaj mamy coś niedocięte. Poprawiamy, gdzie jest niepodocinane. Jeżeli jest podocinane, pyk, wyciągamy. Zobaczcie, i tak mamy już wyciągnięty, wycięty jeden element. Rewelacja sprawa. To na razie odkładamy, bo może się jeszcze przydać. No i w takim przypadku bierzemy się za drugi element. Dobra, widzieliście, jak wycinam proste przykłady. Tutaj mam taki zawijany troszeczkę, delikatnie mniejszy, więc zobaczcie, jak ja to wycinam, jak ja sobie z tym daję radę. Zaczynam powolutku. Dojeżdżam do roga. Znowu od roga, jadę w drugą stronę, pionuję, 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 zatrzymuję się. Tutaj mam delikatnie półokrągłe, ale na razie to zostawiamy. I znowu jedziemy, jedziemy, jedziemy do piona, do piona, spokojnie. Znowu kolejny. Mamy. Tu mamy znowu półokrągły, który na razie zostawiam. Wbijamy się. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. I zawijamy teraz powolutku. Tak jakbyśmy wyżynarko cięli. Zawijamy, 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 zawijamy. Zatrzymujemy się. Mamy kolejną płaszczyznę. Znowu jedziemy, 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 jedziemy. I znowu mamy półokrągłe. Półokrągłe, jak mam taki mały element półokrągły, ja staram się robić tak, że po prostu delikatnie tą pianeczkę w środku odpycham i po prostu nadcinam. Po prostu skręcam ją na tyle, jak mogę, co nam daje efekt końcowy. Tu tak samo było. Oczywiście to jest kwestia wprawy. O, dzięki temu mamy coś tam jeszcze nie docięte delikatnie. Zobaczmy co. Tu jest docięte, tu jest docięte, tu jest docięte. Prawdopodobnie jest wszystko już docięte. Zobaczcie. I mam dzięki temu ładnie element wycięty. Co najważniejsze jest, to po prostu nóż musi być na bieżąco ostry, żeby po prostu dobrze to cięło. Zaraz przyłożę, zobaczę, jak to wygląda. No i powiem Wam, że pięknie. Pięknie to się prezentuje. Zobaczcie.
Elegancko, naprawdę fajnie. No i tak to wygląda, jeżeli chodzi o wycinanie pianek. Mam wycięte już 3 elementy. Zobaczcie, jak to się fajnie będzie wyglądać. Pyk. 3 elementy. Tutaj wkładamy kolejny. I to będzie całość w mojej skrzyni. O! I tak już się zaczyna to powoli prezentować. Zobaczcie. Naprawdę fajnie to wygląda. Ja teraz proponuję zrobić takie małe przyspieszenie. Zrobimy timelapsa. No i widzimy się pod koniec. Jedziemy. Witam z powrotem. Po dłuższej przerwie zakończyłem pracę. Jak widzicie, tak wygląda efekt końcowy. Wszystko na swoim miejscu. Powiem Wam, że wybrałem bardzo ciężki projekt, ponieważ poszczególne elementy musiałem wycinać w 3 piankach, więc troszeczkę mi się zeszło, ale jak zobaczcie, efekt końcowy naprawdę fajnie to wygląda. Na przednią pokrywę musiałem dać dodatkową piankę, ponieważ jak widzicie mam drobne elementy, a te pianki są troszeczkę niżej i chciałem, żeby po prostu pod wpływem zamknięcia i przekręcenia na przykład do góry nogami wszystkie elementy w środku były na swoim miejscu. Zobaczmy. O, wypadły 3 wiertełka, ale coś z nimi wymyślę, bo one będą wypadać. Ale jak widzicie, wszystkie wkręty, kołeczki i tak dalej są na swoim miejscu. Jak widzicie, dzięki piankom, wkładom piankowych Qbricka można fajnie zorganizować swoje narzędzia. Ja tu mam taki zestaw Worldcrafta głównie, jeżeli chodzi o łączenie kołkowe, łączenie niewidoczne i tym podobne, jak widzicie, których używam dosyć często, dlatego postanowiłem, chciałem mieć w takiej jednej skrzyneczce. Dzięki temu biorę jedną skrzynkę narzędziową i mogę wykonywać różne prace.
Tak wygląda dzisiejsza realizacja. Dziękuję Wam za wytrwanie do końca, bo naprawdę warto. W następnych odcinkach, tak jak mówiłem, już mogę zaczynać serię Qbrick recenzjować. Mam jeszcze kilka wkładów piankowych wraz z skrzynkami, więc na pewno nie zabraknie kolejnych tego typu realizacji. Tak jak wspominałem, opanuję jeszcze, zobaczę, jak to jest z tą wypalarką. No i też nagram jakiś filmik odnośnie pianki. Czy ta pianka jest lepsza? Moim zdaniem gęstsza pianka bardzo fajnie się wycina, bardzo fajnie się ona układa. Co mogę powiedzieć, jeżeli chodzi o warstwy, tu mamy trzy warstwy, kleiłem je klejem na gorąco akurat, bo miałem pod ręką. Oczywiście można to kleić czym się żywnie podoba. Ja również też kleję przed klejami montażowymi różnego rodzaju. Nie kupuję jakichś tam specjalnych, tylko zawsze coś, co mi zostanie z danych robót i tak dalej. Jeżeli macie jakieś komentarze, to oczywiście zapraszam. Dajcie znać, jak Wam to się widzi, te wkłady piankowe od Qbricka, czy używacie już, czy sprawdzają się Waszym zdaniem, czy nie. No i oczywiście, jeżeli ktoś jeszcze nie zasubskrybował kanału, na dole czerwony przycisk i oczywiście nie zapomnijcie o łapce w górze. No a ja zapraszam na moje następne odcinki, które już niebawem. Pozdrawiam serdecznie. Cześć!